Hej, dziś mówimy o WRC 2. Grze, znaczy, zacznijmy od oprawy graficznej, tak? Bo to jest po prostu...
To jest masakra, czym jest ta gra.
Tak, naprawdę. Znaczy nie, gra jest ogólnie nawet spoko, ale oprawa graficzna po prostu na konsolach. Wydaje mi się, że ta gra wygląda gorzej niż część pierwsza i w ogóle mam podejrzenie, że nie mogli wypuścić wersji na iPhone'a, na konsolę.
Ja nie widziałem wcześniejszej części, ale Colin 4 wygląda lepiej. A ta gra ma już ileś lat na karku.
Znaczy, tak, znaczy przede wszystkim największą wadą jest tego, że ona jest w jakiejś szokująco małej rozdzielczości, która po prostu jest rozciągnięta cały ekran.
Znaczy sam ekran, znaczy sama gra jest w rozdzielczości tej HD, czyli 720p, co widać po menusach, one są wyraźne i tak dalej.
Mhm.
Natomiast sama grafika 3D już toru, jazdy i tak dalej, to jest jakaś właśnie chyba strasznie mała rozdzielczość podbita do tego 720p, przez co wygląda jak skompresowany filmik na YouTubie.
Czyli tor, samochód i tak dalej.
Bardzo źle, naprawdę bardzo źle.
Tak, znaczy ogólnie jeśli oglądacie filmiki na YouTube i myśleliście, że są, nie wiem, niewłaściwie nagrane albo coś w tym stylu, albo że YouTube coś pomieszał, to nie, ta gra tak wygląda. I to nie jest fajne, no. Po kolejnej części jednak spodziewa się jakiegoś postępu, a tutaj...
Tak. Widać straszny mipmapping, czyli takie wyostrzanie się tekstur przed samym samochodem praktycznie, na jezdni na przykład.
Tak, w ogóle ta taka linia tego przejścia z takiego jakby tła do ostrej jest bardzo blisko samochodu też.
Tak. Bardzo wyraźna jest. Bardzo duży pop-up jest, pojawiające się drzewka, kamyczki, jakieś krzaczki. To wszystko bardzo wyraźnie widać i nie jest to...
Tak. To znaczy my graliśmy wersję na konsolę, grałem na Xboxie, Piotrek na PlayStation 3, nie wiemy jak jest na PC-cie, prawdę mówiąc.
Wersja PlayStation jest jeszcze gorsza niż wersja Xboxowa. Tam się zdarzają jeszcze problemy z przenikaniem tekstur, zwłaszcza światła samochodu na tych najazdach kamery wyglądają bardzo źle, tam miga coś tak, nie wiem, no wygląda to jak straszna niedoróbka.
Znaczy no ogólnie patrząc na takie gry jak właśnie WRC, które są niedofinansowane i to wynika ewidentnie z braku kasy i tam ewentualnie czasu i takie gry jak, nie wiem, jak X-Men, Destiny, które są totalnie niepotrzebne i powinny po prostu zostać zapomniane.
Mhm. I jeszcze ukazują się w okresie, kiedy wychodzi 15 świetnych innych tytułów.
Tak, tak, no to smutne trochę.
<laughs> No.
No. Nie, no ale może teraz zacznijmy trochę z dobrej strony mówić o tym WRC, bo według mnie to jest no jednak taka no, ciekawa gra z potencjałem, który może kiedyś zobaczymy w końcu Ubisoft tam jakoś przytulił tą serię od dwójki.
Może w nią zainwestują trochę.
Jest wydawcą światowym, tak więc może trójka, tak, może ta trójka jakoś, jeśli powstanie trójka, to jakoś będzie ciekawsza.
Drivera im się udało odratować, więc... <laughs>
No w każdym razie no, fajny model jazdy jest spoko według mnie. Jest taki zręcznościowy.
Jest łatwy, przystępny, samochód dobrze wyczuć, także jeździ się przyjemnie po prostu.
Tak i też.
Nie będę tutaj do jakiegoś realizmu nawiązywał czy coś, no bo nie jestem na tyle specem, żeby tutaj coś porównać.
Tak, i też. Nie, to zręcznościówka.
Czuć różnicę w zachowaniu różnych samochodów, także to nie jest tak, że
I bardzo fajnie czuć też nawierzchnię. Jest dużo nawierzchni i każda ma tam rządzi się swoimi prawami i trzeba na to zwracać uwagę.
na replayach widać, że trochę tak sztywno ten samochodzik się porusza, ale podczas samej gry Jeździ się bardzo w porządku.
Tak, i też są bardzo fajne projekty tras. Oni tam kombinują właśnie z tymi nawierzchniami, są tam jakieś takie fajne pomysły.
Fajne miejscówki, jakiś przejazd przez stary zamek angielski, czy coś takiego.
Tak. Tak jak jakieś tam podjazdy, wjazd na podjazd tylko po to, żeby zaraz jechać z niego z drugiej strony, żeby tam coś się działo, była jakaś górka. No ogólnie tam kombinowali fajnie z tymi trasami. Spoko jest też kariera, bo tam jest całe zarządzanie ekipą, tam
Tak. Negocjowanie kontraktów sponsorskich,
tak, wybieranie mechanika, tam rejestracji i tak dalej.
tak, rozbudowa w ogóle tam tych mechaników można kilku zrobić, ponieważ w ciągu kariery zdobywa się doświadczenie i kolejne poziomy, tak jakby reputację i za tą reputację potem się rozszerzają możliwości i ulepszania samochodów, i zatrudniania nowych, nowych specjalistów.
Mhm.
Także ten tryb kariery jest bardzo fajny, jest rozbudowany i ciekawy.
Tak, no i tam też ciągle coś się dzieje, bo tam się odblokowują jakieś tam skórki na samochód i tak dalej, coś gra jest ciągle nagradzany, tak jak w Forzie.
Mhm.
Czyli tak jakby no, coś się ciągle dzieje. To nie jest tak, że się jedzie te 20 wyścigów i tak naprawdę jest się w tym samym miejscu, gdzie się zaczynało.
Nie, za każdym razem mnie ona nawet trochę przykuła do ekranu. Jak zacząłem grać, to
Znaczy nie, bo to nie jest zła gra, tylko właśnie ma mały budżet i bardzo na tym cierpi.
no wizualnie trzeba się było przemóc naprawdę.
Tak. No szczególnie po Forzie, gdzie samochody są po prostu tak dopieszczone.
Zwłaszcza jeszcze jak się... No to jest gra w pełnej cenie niestety.
Tak, gdyby ona była w cenie, nie wiem, snajpera, to by było ciekawiej.
Jakieś 120 zł w wersji konsolowej to by była optymalna cena dla tej gry i byłaby wtedy warta zainteresowania dla każdego. W tej chwili to chyba raczej tylko dla takich naprawdę fanów WRC, ponieważ w grze jest pełna licencja, są wszystkie samochody, są nazwiska.
Tak, którzy mówią, że
Zdaje się, tak? Są nazwiska? Chyba są.
są.
Także no, dla fanów WRC to może bardziej. Reszta to chyba powinna poczekać na jakąś obniżkę. <laughs>
Tak, znaczy, no nie, naprawdę, od strony technicznej ta gra jest obrzydliwa. Nie jest to jest gra się tnie, ale po prostu wygląda żałośnie. I z tym się trzeba pogodzić, ale no tak, chodzi płynnie.
Chodzi płynnie za to. Tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Bardzo płynniutko działa i bez żadnych spowolnień animacji, także to jest fajne.
Tak, to jest też fajne są też inne tryby, bo tam są jakieś takie dodatkowe, jakieś tam rajdy. Ten jest też, tak, jest też taka szkoła WRC, tam jest dość sporo tych lekcji, tam kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt, które tam uczą cię tych wszystkich ruchów WRC, tam wchodzenia ślizgiem, jakieś tam hamowania i tak dalej, także no, można sobie po prostu przetrenować.
No ja tylko karierę zacząłem, tam tych opcji było więcej.
To jest fajne dla takich świeżaków, którzy, wiesz, dopiero zaczynają wchodzić w te wszystkie gry i no i chcą się po prostu nauczyć tego, także to jest fajny tryb. No, znaczy, kurczę, no to nie jest tak, że ta gra jest taką totalną szmirą, tak, bo ona ma, tam przebijają się, jest fajne pomysły i tak dalej, tylko właśnie te technikalia ciągną w dół.
Znaczy ja mam szacunek do jej twórców, taki, ponieważ to była pierwsza ekipa, która wprowadziła jakieś elementy gier RPG do wyścigów. To była gra Scar, znaczy Squadra Corse Alfa Romeo.
No tak, bo to Scar. Tak, no oni mają długą historię, no.
I No nie wiem, no. Mam nadzieję, że dostaną jakiś zastrzyk dofinansowania przy kolejnej części.
Tak, no i swoją drogą chyba nawet ten Skarb wyglądał lepiej niż WRC.
No, <laughs> lepsze były modele samochodów, lepiej wyglądały, tylko tam no, trochę inne trasy były, ale no niestety, no tu jest słabo.
<laughs> Tak, ogólnie oprawa jest słaba, ale poza tym no, gra jest no, porządna, tak bym powiedział. No, nie jest jakaś wybitna, ale no, ta kariera jest fajna i tak ma elementy, których nie ma nigdzie indziej.
Jest oczywiście standardowe cofanie czasu, które już teraz musi być we wszystkich wyścigach, z czego się ucieszyłem tak naprawdę, bo już jestem tak do tej opcji przyzwyczajony, że jak jej nie ma, to odczuwam jakiś straszny brak.
Tak, ale... No tak, a zauważyłeś to, że gdy jedziesz na przykład samochodem i potem cofniesz czas, to zostają ślady kół do tego miejsca, gdzie dojechałeś i potem gdy jedziesz obok tego, to te ślady znikają, tak jakby ten.
<laughs> No właśnie, tak, to widać, ale to tak samo jest niestety w Forzie, tylko tam nie znikają ślady, ale też widać, że na przykład dym zaczyna lecieć w drugą stronę.
To jest jeden z tych technicznych. A to tego nie zauważyłem.
Jest tak, niestety. Jedyną grą chyba, która robi dobrze to cofanie czasu, to są gry Codemastersów, czyli Dirt i Grid.
Grid.
Reszta gier ma z tym jeszcze problemy. <laughs> Ale należy się plusik za to, że taka opcja jest dodana, bo ona jednak czasami przy tej grafice, która jest, czasami można nie zauważyć naprawdę kamienia, ponieważ dużego, bo on się zlewa z całą resztą otoczenia.
Czy to jest opcja i fajna, to nie jest.
<laughs>
Znaczy, no tak, niektóre trasy są tak po prostu monochromatyczne i kolory są tak podobne, że czasem naprawdę nie jest się pewnym, gdzie jest zakręt i można się źle zaskoczyć.
A nie zawsze się zwróci uwagę na podpowiedź pilota, który akurat powiedział właśnie, że za tym zakrętem są kamienie.
Mhm.
<laughs>
No też, no, jeśli o pilocie mowa, to warto zaznaczyć, że gra jest tam w pełni zlokalizowana i tam znani polscy rajdowcy są zatrudnieni do tego. Ja nie widziałem tej polskiej wersji jeszcze, także nie oceniam, ale warto zaznaczyć, że jest coś takiego.
Ja też nie. Mieliśmy angielską.
Bo no, to dla wielu ludzi polska wersja tak ma znaczenie, nawet w dzisiejszych czasach.
Także jeżeli ktoś, nie wiem, potrzebuje takiej gry bardziej osadzonej w tych realiach rajdowych typu właśnie WRC niż Dirt, <laughs> to jest gra dla nich.
I natrafi na promocję.
Natomiast reszta, która chce po prostu się pościgać w jakichś rajdach terenowych, to chyba jednak warto tego Dirta bardziej. <laughs>
No tak, albo... No, tak, znaczy, to nie jest taka gra, że ja bym jakoś, nie wiem, przestrzegał strasznie przed nią, bo ona...
Chyba że już ktoś ograł. Nie, ona jest... Nie, jak ktoś ma wolne fundusze i chce zagrać w grę rajdową fajną, bo ona jest w miarę fajna.
Tak, no jest taka przeciętna. Tylko jest paskudnie brzydka, trzeba być odpornym na to.
Tak, to no tak, na to trzeba mieć
Wziąć poprawkę, no.
tak. <laughs>
Znaczy ogólnie te gameplaye, które oglądacie, to no, ta gra tak wygląda. No. I ten, trasy takie ogólnie na świeżym powietrzu, tak jakby, czyli tam jakieś pustynie i tak dalej są jeszcze w miarę okej, ale w miasto jak się wjedzie, o mój Boże, jak te wszystkie reklamy się tak wyostrzają tuż przed, jakieś strzałki takie są rozmyte, ale jak podjedziesz, to stają się prawie ostre. Ach.
<laughs>
Tak więc no, jeśli jesteście bardzo nakręceni, to możecie kupić, bo no, jakoś tam strasznie się nie będziecie zawiedzeni i być może nawet wyciągniecie z tej gry tam no, przyjemność tak naprawdę, bo kariera jest fajna nawet, no ja tam troszkę się w nią wkręciłem, nie wiem, czy będę, czy jeśli, no teraz mam Batmana i tak dalej.
No właśnie, za dużo dobrych gier jest, że...
Tak, za dużo dobrych gier jest teraz, ale może kiedyś do niej wrócę i sobie przytnę, bo no, jedynkę skończyłem tak naprawdę, szczerze powiem. Też była paskudna i tak dalej, jakoś tak wyszła w dobrym czasie, jakoś tak, nie wiem, potrafiła w moje gusta i tak, także na tą dwójkę trochę czekałem.
No właśnie chyba ten czas jest... Tylko nie wiem, czy teraz się sezon jakoś zaczyna, czy kończy.
WRC? Nie wiem, może.
Nie wiem. Totalnie nie orientuję się teraz w tych rajdach.
No ale szczerze, no nie obchodzi mnie to. Lepiej by dla niej było, gdyby wyszł pod koniec wakacji, tak jak na przykład Call of Juarez.
Czy sierpień, wrzesień, tak mniej więcej.
No to wtedy, gdy jeszcze nic nie ma, to wtedy było spoko. To wtedy, bo tak chyba jedynka tak wyszła, że z Enslavedem razem i to jakoś właśnie pod koniec wakacji.
Nie pamiętam. Wtedy przeoczyłem tę grę zupełnie.
No i ten. No, czyli ogólnie to nie jest bardzo zła gra, jest paskudnie brzydka. Gra sama w sobie jest tak niezła, no, ale za pełną, tak.
No, trzeba brać pod uwagę, że nie jest to gra, którą warto dać pełną, pełną cenę.
Za pełną. No, czyli to by było na tyle.
Chyba tyle.
Dzięki, hej.
Cześć.